Siemanko wszystkim, z tej strony muzol cztery i taki gość Przemole dziewięć dziewięć.
Jak ja jestem u was.
No i jeszcze jeden taki.
Dodek.
<laughs> I jakiś Dodek, kolega Przemo. E, tak, wybieramy się do miasta takiego jak Łódź z Krakowa.
No, no, mnie to już znasz.
Jedziemy z...
Ale nagry nagrywa ci głos, żeby nie było potem.
No.
No, to dobrze.
Bo ustawiłem, a nie tak jak wczoraj nagrywaliśmy z Metiudem, bo było u mnie.
No, to za...
pięćdziesiąt jeden minut z L S a i poszło się spać wszystko.
No, to zarąbiście.
A oblewaliśmy tysiąc subów.
No, pięcioma piwami. Znaczy dziesięcioma, no.
Życzyliśmy wam... <laughs> Życzyliśmy wam ten, wesołych świąt, ale... <laughs> nie, nie było ten, jak no... Się zwalił materiał.
Matthew to, Matthew to poszedł już w kimę, ble, ble, ble.
No, no to my jedziemy do Sk- Skanią. Takie luźna pogrywajka, no nie ma co robić nudy, a jakieś filmy by pasowało ustawić. No to ruszamy.
E, Dodek, Komor, Komor dodał dwa zdjęcia. Słyszysz?
No i taka muzyczka będzie leciała w tle, żeby nie było.
Widziałem ich dawno.
Ale na jednym to Gałczyński jest.
Dawno. No a co wy robicie w ogóle?
O, troszkę będzie.
No, no nic, no Muzol se gra, nie? No i ten teges, ja se obrabiam filmik, zaraz będę włączał renderowanie.
No.
No, taka propos właśnie.
No, to my sobie jedziemy.
No, oni se jadą, ja tutaj kręcę, y, obrabiam filmik świąteczny. No, żeby nie było.
No i mi podeślę klipy. Klipy.
No, to, to co mi zostanie, to podeślę Muzolowi, żeby i on sobie coś sknucił dla was, ode mnie.
No właśnie. I zdjęcia mają wysłać. A właśnie, są jeszcze jakieś zdjęcia do pobrania.
No i zdjęcie.
Na fejsie.
No to zaraz patrzę, czekaj, zaraz popatrzę, nie bój żaby. Czekaj, czekaj. Jak się ta grupa nazywa?
Życzenia na od youtuberów czy coś takiego. Tak, no, aby. Tak. Zmierzamy w kierunku Łodzi.
Czekaj. Tak, ale nie dojedziemy do Łodzi, tylko dojedziemy do, tra- do Tratwy.
E, wieziemy ładunek pomidory.
<laughs> O!
osiemnaście ton.
No buraki było wziąć.
Cel Łódź, euro, God East, czy coś takiego, nie wiem jak to się czyta.
E, Dodek jesteś?
No.
Gramy w L S A?
Zapłacą nam za to trzy przecinek sześćset siedemdziesiąt jeden euro, ale coś myślę,
No.
E,
Ty, nie mogę lesa odpalić.
Żeby chwilę ten i zmienić walutę
dlaczego nie możesz L S-a odpalić?
na Polish.
Że płyty nie ma w napędzie.
No a wczoraj też nie miałeś, jakoś odpaliłeś.
<laughs> No właśnie nie wiem, czekaj.
No bo musisz ten obraz płyty tam odpalić.
Czekaj chwilę.
Cheaterze, cheaterze ty.
No. I teraz możemy jechać, no.
Muzol, zobacz, już nie ma opóźnienia, nie?
A szkoda.
<laughs>
<laughs>
E, było dobre wcześniej. Ty powiedziałeś mi platfusie czy jak takiego? Potem zacząłeś gadać, <laughs> że będę nagrywałem. Idź ty pedale. <laughs> Tyle, to było dobre.
To było dobre.
No. Mam nadzieję, że cicho mnie nie będzie słychać.
Nie, no dobrze, ja cię słyszę. Ty chyba, że cię nasłuchiwanie przyciszy.
No właśnie. No i tak... Po tym jak ja teraz tak słyszę, no to dosyć nawet tak.
There is Christmas, everyone.
Oj, tam znak skosiliśmy.
No a ty, piracie drogowy, ty.
To tylko ciasno tutaj.
A, jak w dupie.
Może no.
<laughs>
Dzisiaj będziemy może jeszcze z Metiudem nagrywać let's playe z amerykańskiej mapy.
No. Matthew, Matthew Takatsu, nie?
Oczywiście jak ma save. Nie, nie.
<laughs>
Po czym?
No po wczorajszym świeciu piwa, dla niego to...
No to on to cienki bolek.
Ta, ty jeszcze ze mną filmik nagrywałeś, a on spał.
No. O. Jeszcze miała iść siostrę po dwa. <laughs>
Gramy w L S a, no ej.
Ej, pojechali.
Co ty?
O, znowu...
Mikro. Bo jak nie, no to cię wywalę.
Nie, nie wywalę go, zaraz już. Ono się zepsuje i naprawi, nie bójszamy. No czekaj.
Nie to walnij o ścianę.
<laughs> Czekaj, już kończę obrabiać, zaraz włączę renderowanie i tam, nie, z pięć minut się będzie renderować.
Ajajaj.
No ja lecę, włączyłem.
Myślałem, że to pas. Dobra.
Ale L S już chodzi?
No, już wyłączyłem nawet.
<laughs> Już wyłączyłem nawet. <laughs>
Czekaj, jakiś inny ten, jakiś inny serwer wypiję.
No weź przypieprzyć o was.
O, jest, chodzi, chodzi ten mikro. Powiedz coś.
Co?
No, dobrze jest. A ja ci kazałem coś powiedzieć, a nie co, frajerze.
Oj. <laughs> Wyschała do ciota.
<laughs> Spierdalaj.
Si, pałę.
O, przepuścił mnie. Thank you.
O, to widzisz, jaki grzeczny.
Nie pamiętam, jak to się używało tych.
O, po, na, <laughs> wbiję, wbiję na serwer pojebańcy.
Co?
Wbijam na serwer jakieś pojebańcy.
Tak się nazywa?
O. No.
A to lepiej nie wbijaj, bo sam będziesz.
<laughs> Tak.
<laughs>
No jedź.
Dobra, nie wbijam, wychodzę stąd.
No jedź. No i to tak, chcę go puścić, a on nie chce jechać, no.
Gdzie go pójść? Bo ma, bo pewnie ty masz pierwszeństwo.
Nie, ale chciałem go puścić, nie?
No właśnie.
No bo chciałem, żeby zjechał z pasa, nie? Bo mu jest zwężony, nie?
E, zwracaj, zwracaj uwagę na znaki, a nie tak jak ja, że jechałem sobie z tym skiprem.
Ale ja go chciałem puścić, mrugałem światłami, że go przepuścić, a on go da dupa.
Ale słuchaj, my skuterem jedziemy z tym skiprem, nie? Ja kieruję i yy, on mówi, stał, hamuj, bo skrzyżowanie, nie? <laughs> A ja mówię, wczoraj jechałem, nic nie jechało.
No to dzisiaj też nie będzie jechał.
<laughs> No mówię.
siedemdziesiąt przez skrzyżowanie.
<laughs> Pamiętasz to?
No, rady, radios leci.
<laughs>
<laughs>
No i tam paliwa trochę mamy, no to nie będę się zatrzymywał. No mi starczy.
W co ty grasz?
Euro Trucka.
A. No dawaj, gram.
O, powiem wam kawał.
No, wierzchołek idiota.
Ekspansja.
Tato, to, to, tato, <laughs> to, to jest alkoholik, pyta Jasiu. Widzisz te cztery yy, drzewa?
No, alkoholik widzi osiem, a tam tata, tam tam dwa drzewa.
Ale tato, tam są tylko...
<laughs>
<laughs> Tyle się złego naczytałem na temat alkoholu, mówi Antek do kolegi.
Ej, puść piosenkę ten, Walencja.
Jaka Walencja? A to co wczoraj?
No. Tylko tak ciszej, nie?
A na miejsce stereo?
No, tylko tak cicho.
Ale ty, bo ja...
Albo puść tak jak teraz jest.
Tak, teraz nic nie leci.
<laughs> No właśnie.
No, no ale tak głośno jak teraz. Jak mówię.
No ale ja nie, nie pamiętam, gdzie jest link.
Wysyłałem ci wczoraj.
No to, to ja wiem.
<laughs> Chylików to było sporo.
No właśnie.
Kurde, znowu.
Co?
Głupia straż graniczna. Trzeba zapłacić im będzie.
No, waj.
Kopa w dupę im daj.
<laughs>
Ja tylko patrzę z złotówkami, a nie eurosami.
Słuchajcie, nauczyciel pyta Jasia, jakie znasz żywioły? Ogień, woda i piwo. Piwo? Jasiu, co ty wygadujesz? No tak, zawsze gdy tata wraca do domu pijany, to mama mówi, ojciec znowu w swoim żywiole.
<laughs>
Z, z mojej strony bierzesz dowcipy, idioto.
No i dobra. To nie jest,
Si geju pała.
Chociaż cienkie te.
to nie jest twoja strona.
Jak nie?
Jak nie, jak ta.
Przychodzi księżniczka do lusterka i mówi, lustereczko, lustereczko, powiedz przecie, kto jest najpiękniejszy na świecie? A lusterko odpowiada, odsuń się, bo nie widzę.
<laughs> Nie, cienkie. Ale suchar. Z twojej strony.
No idź ty. No idź ty. A jaki mokry.
Suchy jak, suchy jak chleb, jak chleb po dwóch latach.
Chłopak na balu pyta blondynkę, mogę cię poprosić do walca? <laughs> Zgłupiałeś? <laughs> To też nie miałeś czym przyjechać.
<laughs> Do walca.
Dobra, cztery i pół minuty się będzie renderować.
I tak krótko. Ile minut?
Yy, cztery chyba, niecałe.
Ale to i tak krótko.
No w miarę.
No, jedziemy.
Jeszcze, ale to jest na razie, wiesz, ten początek to zaresa, jeszcze potem to jak wyrenderuję.
Do celu brakuje nam jeszcze sto pięćdziesiąt cztery kilometry.
Ale jesteś mądry, ja gadam, a ten o swoje zaczyna.
No, a teraz powiedz.
Mówię, że to jak się zrenderuje, to spo... No drugi, no, co za frajery.
No co jak się zrenderuje?
Mówię, że jak to się, to się zrenderuje,
<laughs>
Kto?
to wrzucę to z powrotem do Vegasa i...
Da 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 da. Da ja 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 ja. Sra, sra, sra.
Dobra, uspokój się.
<laughs>
Zachowuj się jak człowiek, a nie jak małpa.
Jak ty się nie da, człowiek już mnie brzuch od śmiechu boli.
Mnie jeszcze nie boli. No chyba, że obstrukcję będziesz dostawał jakieś kiedy.
No jak się nie da? Tak, tak.
Macie kawał. Leci dwóch pilotów. Jed, dwóch pilotów leci samolotem, jeden mówi: idę wypróbować tę nową stewardessę. Przychodzi za dziesięć minut i mówi: wiesz twoja, wiesz co, twoja nowa stewardessa jest lepsza od twojej żony. Na to drugi mówi: poczekaj teraz, <laughs> ja ją wyprób- idę wypróbować. Przychodzi po dziesięciu minutach i mówi na... Ona w, w rzeczywistości... No kurwa. <laughs>
To jest śmieszniejsze niż to dowcip.
On to jest lepsza od twojej żony.
Coś tu jest nie tak? Zbyt retro?
Ty, ale, ale... To jak ty czytasz, jest śmieszniejsze.
No mówię, niż od tego dowcipu.
Od tego dowcipu.
Hemoroidy. Ból był nie do zniesienia.
Dlaczego?
Kiedy odkryłam Proktohemolan.
Masz taki głos, taki.
Działa przeciwzapalnie i sprawia, że nie tylko szybko, ale i trwały rezultat.
Taki, taki.
<laughs> Znowu opóźnienie chyba jest.
No właśnie mówię, znowu opóźnienie.
Przed użyciem zapoznaj się z treścią ulotki dołączonej do opakowania bądź skonsultuj się z lekarzem lub farmaceutą, gdyż każdy lek niewłaściwie stosowany zagraża twojemu życiu lub zdrowiu.
O, cisza. O, tam u niego.
Czy to możliwe, żebym przybrała na wadze
Czekaj. Nie, no jest. Dodek jesteś?
No.
Jakbym w nocy przytyła kilka Zjadłam pierścionek bez problemów.
O jest!
Dzisiaj mam tak obrzmiałe palce, że nie mogę go ściągnąć.
Ciebie nie ma?
<laughs> Zginąłem.
Przyczyną tych problemów może być zgromadzony w organizmie nadmiar wody.
Ktoś mi coś wysłał. A ty mi wysłałeś.
Kroimy.
<laughs> Dodek mi kanał, kawał wysłał. W supermarkecie mąż z żoną przychodzą obok stoiska z bielizną. Żona do męża, widząc stringi. Kochanie, może kupiłbyś mi taką bieliznę? Ależ skąd? <laughs> Dupę masz jak kombajn i nie będzie to ładnie wyglądać. Wieczorem razem razem w łóżku i mąż delikatnie sugeruje żonie. <clears throat> O co mu chodzi? Może się troszkę popieścimy. No wiesz, żona dla takiego jednego... <laughs> Dla takiego jednego małego kłosika nie będę kombajnu uruchamiać.
Dobry Joe.
O dziewięćdziesiąt pięć procent renderingu. Ale jeszcze drugi raz będę musiał renderować to dla ciebie.
No dobra.
Boże, jaka lipa. Chyba że chcesz, to ci wyślę tak. Nie wiem. Ze trzydzieści giga.
A ile to zajmuje? To to nie dużo.
<laughs>
Tylko tydzień wysyłania.
Szybko się chce.
<laughs>
O, tylko tydzień. Masz rację. Do, do Sylwestra będziesz miał.
Masz kawał.
No nie. Właśnie ja do, Sy- ja do Sylwka chyba do
A ty czytaj sam kawały, a nie mi wysyłasz.
A mi się nie chce.
Metiuda pójdę.
To nagrajcie coś. Ej, nagraj, jak Matthew leży na deskach.
<laughs> Jak będzie leżał i będzie żygał do niego.
No, to na, na, na YouTube'a. Dobra, skończyło się renderowanie.
Przeczytaj ten ostatni kawał.
Nic nie czytam.
A czego? Ty przeczytaj.
No.
Nie, bo już wziąłem go da dalej na stronę.
O, to jest na Skype'ie, nie bój się.
Dobra, do biura F B I dzwoni facet. Mój sąsiad John Smith trzyma narkotyki w, w szopie na drewno. Wieczorem ten, ten, ten sam facet dzwoni do Smitha. Było u ciebie F B I? Było. Porąbali ci drewno? Tak. Ju-, dobra, jutro ty do mnie, ty na mnie donosisz, ko-, kto, ktoś mi musi przekopać ogródek.
Ale to był kawał?
Haniec, <laughs> Haniec, kumaj się co chodzi.
No właśnie nie skumałem.
To sobie przeczytaj na Skype'ie.
Jak ty mi wysłałeś.
Tobie? A no tak. Czekaj.
No jeszcze pięćdziesiąt kilometrów.
Masz.
A potem następną trasę.
Grałem w tego L S A, no.
Tak, tak. Chyba na filmik, jak mi się zenderował. Jak go obrobiłem.
Jedziemy w kierunku Łodzi. Wieziemy pewną górę.
Chcecie trochę posłuchać?
Co będzie słychać? Właśnie puszczasz to?
Było słychać?
Tą piosenkę puścisz?
Nic nie słychać.
No na razie nic.
Było słychać?
Nie.
Nie.
No jak to nie?
No nie.
No nie było.
No mikrofon przyłożyłem do słuchawek, nie było słychać?
Nie.
Nie.
Dobra, walić to. Dodek robić serwa?
No.
Czekaj, tylko obejrzę.
Pod górkę to Scania cienko wyciąga. Jakiś szlok.
Zależy pod jaką górkę?
A pod małą górkę. Taką może do dziesięciu stopni nachylenia.
Robisz serwer?
No czekaj, oglądam.
Co za cipa? No dawaj szybko, bo ja na L
Nie.
O, odkryliśmy miasto Łódź.
S A wbijam. Jest łódź.
No tratwa.
Cipo. Cipek.
Pierdalaj.
No dawać mi zielone. Hmm. Dobrze, wolne z drugiej strony. Nie wiem, cofać czy nie? Jak wjadę.
Ruszaj jajca, no.
<laughs> Nie, dalej.
On nie musi.
A, sorry. Ruszaj cipę.
<laughs> Tak, tak. Już kończę oglądać, cześć.
Co ty oglądasz?
Dobra, spróbujemy wycofać.
A to już dojechałeś?
No.
No to dawaj następną trasę, nie wyłączaj.
No, nie w tą stronę skręciliśmy. Zaraz się trochę wyprostować.
No, fajnie.
Oj, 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 ciężko.
Todek, spokój. Nie bądź świnią.
Co?
To jest na YouTube. Materiał na YouTube.
Dobra, wycofaliśmy. <laughs> Nie no, nie żartuję.
Słyszysz? Todek.
Pokaż rezultat. O, ja mam pierwszy poziom.
Todek, spo- uspokój się, bo to jest na YouTube materiał.
Mhm.
Przeczytamy maila.
No to ty nie, nie wierzysz?
Wierzę.
No właśnie.
Tak. Będziemy mogli kupić jakąś ciężarówkę. Dobra.
Ej, muzol w czterysta osiemdziesiąt P, mam ci coś podarować?
To nic, skończymy. Taki mały filmik.
Nie, no dawaj następną trasę, co ty śmiesz?
To na, no później. No to co? Trzymajcie się, heja.
To dawaj, kręć!